Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj kolejny taki krótki, treściwy materiał. A mianowicie, tak jak tutaj widać, zamykanie tamtego okapu, żeby już nie wiało, żeby było szczelnie, czyli ocieplenie murłaty, wieńca od góry, tak żeby potem można było się połączyć z ociepleniem elewacji. I teraz zaraz Wam pokażę, jak to jest zrobione. Jak widzicie, jest zacięty lekko róg, żeby ładnie dolegało. Jest wystawione na równo z murłatą. Później trzeba będzie się połączyć z drugiej strony. Ładnie to wyprowadzić, wszystko szczelnie docieplić. Tu prawdopodobnie, tak żeby zlicować z wieńcem się, przyjdzie wełna, która lekko jest sprężysta, będzie ją można dodusić. Tutaj jak widać, ta murłata, ona jest podniesiona na szpilkach, na prawdopodobnie, tak to wygląda przynajmniej. Są nakrętki i duże podkładki, którym tutaj sobie fachowiec to poziomował, to całe. Także tą przestrzeń również będzie dokładnie zapianować tu, jak i tu, z dwóch stron. Tak, żeby nie było później sytuacji, że tutaj przewiewa po prostu pod spodem, gdzieś ciągnie lewe powietrze. I później jeszcze zostanie to zamknięte w ten sposób, połączone. Ta przestrzeń, tak jak mówię, wypełniona prawdopodobnie wełną, tak żeby po prostu było to sprężyste. Tą folię, która tu jest pod belką, muszę lekko ściąć na szerokość wieńca, tak żeby nie zawadzała. I kolejny styropian, również 33 cm akurat wychodzi, czyli z jednej płyty trzy kawałki będą przyklejone tutaj do ściany, do wieńca. Tu już przyjdzie ocieplenie, wsypana będzie celuloza pod spód i tutaj dojdzie gdzieś do tego styropianu. Także to już będzie zasypane celulozą. Jeśli chodzi o tą stronę, tu nie musi być u góry wentylacji, ponieważ tutaj nie będzie już ocieplenia. Ocieplenie będzie szło gdzieś powiedzmy na tym poziomie. Tu będzie sufit, więc ocieplenie wyżej, a tu taka czapka będzie musiała być usypana na tej wnęce. Tak reszta ocieplenia będzie szła poziomo na całym poddaszu. Tak widzicie, druty już wiszą. Tutaj ten nadmiar folii, który wystaje poza lico ściany, w tym przypadku wieńca, ścinam, tak żeby mi nie zawadzał, jak będę kleił tutaj styropian na ścianę, który połączy się z izolacją później zewnętrzną. I po prostu ostry nożyk i to, co wystaje, ścinam, tak żeby później nie zawadzało.
O tyle było za dużo i kolidowałoby to ze styropianem. A teraz mogę na równo przykleić ze ścianą i nic nie będzie haczyć.
Dobra, tutaj sobie przygotowuję już wełnę do ocieplenia belki, wypełnienia tej szczeliny, która jest między belką a wieńcem. Belka jest cofnięta jakieś 3,5 cm, tutaj wełna skalna 70 mm. Tnę paski odpowiedniej szerokości, później na pół. I to już montuję, tak jak widać, uzupełniam to, co jest pod belką szczelinę oraz pod folią, która jest na wieńcu, tak aby nie było przedmuchu wiatru gdzieś tutaj w to ocieplenie. Także wpsikuję pianę jak najgłębiej i od razu przykładam na to wełnę. Należy pamiętać, że trzeba dostosować odpowiednią pianę do warunków, jakie panują. Tutaj akurat używałem piany zimowej, ponieważ już jest stosunkowo zimno. Ważne jest również to, żeby czytać etykietę, w jakich warunkach można tą pianę aplikować, jakie temperatura może być podłoża, otoczenia, ale też ważne, jaką temperaturę musi mieć sama piana, bo nieraz piana zimowa niby można pracować od minus 20, ale sama piana musi mieć tam 10-20 stopni, czyli musi być zagrzana. No i tutaj chwila i cała belka ocieplona. Teraz zostanie to zakryte styropianem od czoła, wszystko sklejone pianą. Jedna strona będzie już zrobiona na gotowo.
Dobra, wełna na mur belkę założona, tak żeby teraz licować się z wieńcem. Akurat musiałem ciąć wełnę na pół, czyli wziąłem siódemkę i cięto na pół, bo piątka byłaby za gruba. A tutaj siódemka też będzie wykorzystana w ścianki działowe, także nic się nie zmarnuje. A tu potrzebna była dosłownie jedna płyta, reszta pójdzie już w ścianę, także siódemka wełna cięta na pół. Ładnie teraz pasuje i za chwilę będę kleił tutaj styropian na to.
I przystępuję do klejenia. Używam do tego po prostu piany montażowej. Należy nanieść obfity warkocz, odczekać minutę, dwie, trzy, aż piana zrobi się taka kleista i już lekko zwarta. I tak widać, po prostu wystarczy przyłożyć, doklepać i trzyma się. Klejone jest do wieńca oraz był nakładany również klej od góry, aby dokleić się do tego styropianu, który wystaje poziomo. Także jest doklejony do ściany, jak i do tego górnego styropianu.
Dobra, murłata, wieniec docieplony, tak to wygląda. Nie wygląda to jakoś szałowo, super równo, ale w tym przypadku to ma działać, a nie wyglądać. Tu powstawiane kliny, tego sobie później dotnę. Także tutaj wszystko jest uszczelnione. Jak to wszystko zwiążę, popianuję jeszcze sobie łączenia wszystkie, żeby tutaj czasem gdzieś nie dmuchało. I tu później przyjdzie zasyp pod i tutaj gdzieś do tego poziomu te 30 centów połączy się ocieplenie już sufitu z tym styropianem, także tu będzie szczelnie. Zostanie tylko później na etapie elewacji doklejenie się od drugiej strony, ale tu od środka już jest wszystko zamknięte, tak jak ma być. Jeszcze muszę zmęczyć, tam coś zrobić. Tutaj też trzeba połączyć się tak, żeby później dojść do góry z tym ociepleniem, które będzie klatki schodowej. Także tu prawdopodobnie też styropian chyba na sztorc, lepiej pod kątem albo z wełny. Zobaczę, ale raczej po prostu styropian sobie dokleję, a tam wyjdzie wełna nad tą urbelką i będzie dotykać sobie styropianu. Dobra, w tym filmie na tyle. Do następnego. Na razie.